Polacy, Jacek Dembiński i Marek Citko czekają oczywiście w Lidze Mistrzów. Musi to wszystko być skoordynowane. Sędziowie z przedstawicielami UEFA są w stałym kontakcie i równo na wszystkich ośmiu stadionach rozpoczynają się mecze, w tym przypadku trzeciej serii spotkań Ligi Mistrzów. Franciszek Smuda zdenerwowany. On źle się czuje w takiej dyskomfortowej sytuacji, kiedy nie ma do dyspozycji wszystkich zawodników. Szymkowiak bardzo niecelny. Nigdy trener nie będzie spokojny przed meczem, mając jedenastkę i tylko jednego rezerwowego z pola. Przed pole karne, sprytnie, silnie strzelał Zamfirescu, ale nad poprzeczką. Pierwszy strzał gospodarzy w tym meczu. Michalski. On ma pomagać Miążkiewiczowi w konstruowaniu akcji. Miążkiewicz, ale sam dopiero teraz czeka na Dembińskiego. Miążkiewicz zdecydował się na strzał. No, dysponuje ten niewysoki chłopak silnym strzałem z lewej nogi. Potrafi to wykorzystać, zwłaszcza przy stałych fragmentach gry. Damian Militaru, silny strzał niecelny. Militaru przyszedł 3 lata temu z odwiecznego rywala Steauy, Dynama Bukareszt. Z jego grą wiązano tu olbrzymie nadzieje. On miał być następcą Hagiego, no ale te nadzieje nie zostały spełnione. Nie czyni ponoć przez ostatnie lata Militaru większych postępów. No, minął się z piłką Szymkowiak, Kalin! Zobaczył, że Szczęsny czyha na dośrodkowanie, próbował umieścić piłkę w krótkim górnym rogu bramki. Na szczęście chybił. Minęła 20. minuta meczu na stadionie Steauy. Mistrzowie Rumunii remisują bezbramkowo z Widzewem. I znów Widzew. Szymkowiak rozegrał piłkę z Miążkiewiczem. Miążkiewicz teraz prawą nogą na pole karne. Szymkowiak miał wysoko piłkę, nie mógł strzelać. Michalski odbita. Jeszcze piłka od któregoś z rumuńskich obrońców i łapie ją Stelea. Teraz lepszy okres gry Widzewa. Akcja cały czas na połowie Widzewa. Teraz potężny strzał Baciu obroniony przez Macieja Szczęsnego. Baciu miał sporo miejsca, przymierzył ponad 30 metrów. Nikt mu nie przeszkadzał. Szczęsny był jednak na posterunku, szybko wykonał rzut rożny przez Steauę. Sabin Ilie atakowany na polu karnym. Szczęsny odważnie wyszedł z bramki.
Łapiński, potężny rozbieg, daleko pośle piłkę, gdzie? Do Citki. W tym momencie Georgios Bikas skończył pierwszą połowę. Pierwszą połowę, w której przewagę mieli gospodarze, nieznaczną, ale częściej strzelali na bramkę Szczęsnego. Wynik bezbramkowy. Miejmy nadzieję, że lepszą grę, zwłaszcza w wykonaniu Widzewiaków, zobaczymy w drugiej części spotkania. Proszę Państwa, zapraszam za kilkanaście minut na drugą połowę. Przypominam, dla rumuńskiego trenera to w zasadzie mecz ostatniej szansy. On tutaj nie może przegrać. Remis też na pewno nikogo nie zadowoli. Uwaga, Serban! Sprytnie do Militaru, ten potężnie metr od bramki. Z rozmachem rozpoczęli gospodarze. Widzewiacy na razie błędów w obronie nie popełniają. Rumunom teraz się będzie spieszyć. Zależy im na wygranej. Przypominam, że tylko w zasadzie zwycięzca tego meczu ma realne szanse powalczyć jeszcze o ćwierćfinał Ligi Mistrzów. Remis nie będzie satysfakcjonował żadnej z drużyn, jak to się ładnie określa. Nie ma na boisku także Mariusza Lakatusza, a zatem dwójkę napastników zmienił Dumitru. Dumitru, uwaga, Michalski po graniu piłki z Markiem Citko jest na polu karnym, a w ostatniej chwili dożył ten Filipescu, który nie dość, że bezbłędnie spisuje się po własnej stronie boiska, to jeszcze łata dziury w obronie Steały w środku pola. Leży na polu karnym Steały Michalski, faulu nie było, starcie no męskie, ale czysto odebrał Polakowi piłkę Rumun. Lakatus Szczęsny! Strzelał Laurentiu Roszu i tylko interwencja Szczęsnego ratuje Widzew przed utratą bramki. Filipescu na pole karne, Roszu i Serban Szczęsny! Znakomita interwencja Macieja Szczęsnego. No, groźnie po raz kolejny pod bramką Widzewa. Czy jest jakaś szansa na kontratak? Nie, sam tylko Miążkiewicz, nawet nie miał do kogo podać. Teraz Widzewiacy zepchnięci pod własne pole karne. My oglądamy jeszcze sytuację, po której Szczęsny zapobiegł utracie bramki. I znów chyba będzie wybijał piłkę Miążkiewicz. Widzewiacy powoli, powoli zbliżają się do pola karnego. Biegnie wysoki Michalski, jest tam już Dembiński, jest Wojtala. Stelea ustawia mur, Citko na pole karne i Stelea z olbrzymimi kłopotami po strzale chyba Michalskiego atakował jeszcze piłkę Wojtala. No, była kolejna okazja do strzelenia bramki. Świetne zagranie Marka Citki, zresztą za to zagranie otrzymuje oklaski od Michalskiego, który strzelał na bramkę Stelei. Majak zostawia piłkę rywalom, bo sędzia odgwizdał rzut wolny dla gospodarzy. Lakatus. Uwaga, bo szybko wykonany ten wolny i minimalnie nad poprzeczką.
Znów bliscy szczęścia byli gospodarze, a strzelał ten groźny Iulian Filipescu. Nocz. Nocz daleko od bramki Szczęsnego, ale zdecydował się Roland Nocz na strzał. Spokojnie Maciej Szczęsny interweniował bez problemów, złapał piłkę. Dobrze do Szymkowiaka. Szymkowiak, Szymkowiak, no wypuścił sobie piłkę, ale zdążył do niej. Szymkowiak, strzał i poprzeczka! Znakomita akcja młodego pomocnika Widzewa. Wielkie brawa, szkoda tylko, że zabrakło szczęścia, zabrakło kilku centymetrów. Ambitnie Szymkowiak teraz ostro atakowany przez rywali, ale świetne podanie do Marka Citki. Citko sam na sam i co? Stelea, jeszcze Miążkiewicz, który asekurował tę akcję, ale nie mógł już oddać strzału. Miążkiewicz do Citki. Szymkowiak już w pełni sił, Widzewiacy wciąż przy piłce. Citko tak od niechcenia jakby przechodził rywali, ale przedarł się w okolice pola karnego i po wybiciu piłki przez Baciu rzut rożny dla Widzewa. Dobre teraz dwie akcje w wykonaniu Widzewiaków. Szkoda tylko, że zabrakło skuteczności. Szymkowiak popisał się znakomitym rajdem, znakomitym strzałem, no ale poprzeczka, tylko poprzeczka. I teraz rzut rożny. Postawił piłkę Szymkowiak, ale chyba będzie dośrodkowywał Miążkiewicz. Nie, przerzucił akcję do środka do Majaka. Majak, Majak i Stelea nie dotknął piłki i rozpocznie rumuński bramkarz od własnego pola bramkowego. No, świetne zagranie do Filipescu. Filipescu teraz sporo miejsca na dośrodkowanie i Zamfirescu Szczęsny! Jeszcze raz Szczęsny! Brawo, brawo dla pana Macieja. Dwie ofiarne interwencje chronią nasz zespół przed utratą bramki. Dwa razy Zamfirescu, dwa razy Szczęsnego. Ten rzucił się Rumunowi pod nogi. Filipescu. Militaru. Ucieka lewą stroną, teraz dopiero podbiega do niego Miążkiewicz. Militaru na pole karne i minęła piłka i Ciokoju, i Szczęsnego, i na szczęście bramka. Około 12 minut do zakończenia meczu. Poderwał się teraz doping kibiców. Militaru, Serban.
Oni zdecydowanie aktywnie grają po przerwie, ci dwaj piłkarze, dlatego więcej zagrożenia pod bramką i samobójczy gol, niestety. Niestety 1-0 dla Steauy po tym olbrzymim zamieszaniu na polu karnym. Piłka trafiła w nogi chyba Daniela Bogusza. Oczywiście nie ma sensu winić go za to, że wpadła później do bramki. To jest przypadek, to jest sytuacja, do jakich dochodzi na polu karnym. I w ten oto sposób w 82 minucie Widzew traci bramkę. Wybijał w zasadzie spod nóg rywala piłkę Łapińskiej, trafiła ona w nogi Bogusza. Wielka szkoda i jeszcze raz ta akcja, ten cały wysiłek, jaki Widzew włożył w obronę, w cały ten mecz może pójść na marne. Teraz on poczekał spokojnie kilka sekund, to już ostatnia minuta meczu. Szkoda, jak już wspominałem, tego całego wysiłku włożonego w mecz. Szkoda, że przypadek w zasadzie zadecydował o tym, że Steaua prowadzi 1-0 i bliska jest zwycięstwa. Militaru! I tuż obok słupka. Już kibice gospodarze szykują się do świętowania tego zwycięstwa. Tymczasem w środku boiska jakieś dyskusje Läcätusa z arbitrem, jeszcze zmiana. Szymkowiak, rzut rożny. No i pewnie Maciej Szczęsny, tak jak w meczu z Lechem, pójdzie na pole karne, czy zostanie na własnej połowie? Nie, już prosi tylko, żeby wszyscy jego koledzy byli na polu karnym Steauy. Ostatnia szansa być może dla Widzewa. Zając! Bogusz chciałby bardzo zrehabilitować się, chciałby bardzo umieścić piłkę w siatce Steauy, żeby nie spoczywał na nim ten ciężar psychiczny porażki. I niestety już Widzew nie przeprowadzi następnej akcji, bo Georgios Bikas, grecki sędzia, zakończył to spotkanie. Po samobójczej bramce Daniela Bogusza w 84 minucie Widzew przegrywa ze Steauą w Bukareszcie 0-1.